Włączę. W tym tygodniu jedna osoba wylosuje to przepiękne wahadło z mojego tutaj, z mojego sklepiku. Zobaczcie, jakie piękne. Będziemy mieli losowanie w poniedziałek, ponieważ troszeczkę nam się tydzień opóźnił. Tutaj. Przepiękne. Dobrze. Mhm. Dobrze. Nowy rok, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji Nowego Roku i w takiej cudownej energii pierwszego dnia roku poczujmy spokój właśnie, poczujmy moc, poczujmy dobrą energię. To jest bardzo ważne dla naszego życia. Takie odłączenie się od chaosu przede wszystkim. Pamiętajmy, że dobre energie zawsze są przy nas i energie naszych opiekunów duchowych, aniołów, one zawsze są przy nas. Też bardzo dużo dobrej energii dla świata. Życzmy jedna drugiej osobie, życzmy mnóstwo dobrej energii przede wszystkim. Niech taki spokój, miłość płynie dalej. Przede wszystkim niech harmonizuje i uzdrawia. Moi drodzy, ponieważ mamy nowy rok, zobaczmy, jakie wiadomości nam karty przyniosą, jaka karta będzie przewodnia przede wszystkim tutaj dla nas. Pamiętajcie, że będzie możliwość do mnie zadzwonienia. Numery macie na górze do mnie. Jest to nowy numer, drugi numer telefonu, na który kiedy powiem, że będę odpowiadała, trzy pierwsze osoby, które do mnie zadzwonią, albo możecie wysłać pytanko na WhatsAppa, bez dzwonienia nawet. Kiedy powiem, że wybieram, że można dzwonić, dostaniecie poradę. Więc obserwujcie i przypominam ten piękny, ten piękny, to piękne wahadło z kwarcu różowego. Można oczyszczać nim, można odblokowywać. W poniedziałek poleci do jednej osoby. Co trzeba zrobić? Korzystać z moich usług. Możecie zamawiać horoskopy, reiki, analizy związku, horoskopy na styczeń, więc zapraszam serdecznie. Dobrze. Skupmy się teraz, jakie wiadomości mają dla Was karty na nowy rok. To jest takie cudowne czytanie. O, już mi tutaj karty same wyskoczyły.
Skupcie się. I mamy piękne trzy kamienie. Oczywiście wszystko możecie w moim sklepiku kupić. Pierwszy, piękny kwarc, biały kryształ, kwarc różowy i różę pustyni. Czy widać tutaj? Po prostu. Dobrze. Już patrzymy. Skupcie się w sercu, poczujcie kartę. No, już ktoś do mnie pisze. Dobrze. Jeżeli wybrałeś ten piękny biały kryształ, zobaczmy, co się przed nim kryje, jaka karta przewodnia, jaka wiadomość dla Was jest. No proszę. Piękna runa Thurisaz. Zobaczcie. Piękna runa, która mówi o ruchu, o działaniu, o wsparciu, o tym, co jest bardzo ważne przede wszystkim tutaj. To jest takie bardzo ładne po prostu przejście w nowy rok z pełną siłą, z pełnią działania tego, co jest bardzo ważne. Jest to runa szczęścia przede wszystkim. Tutaj mamy taki pewien próg i musimy iść dalej. To jest karta przewodnia wasza na nowy rok. Tutaj, kiedy musimy się zatrzymać, kiedy musimy sprawdzić intencję przede wszystkim i chronić swoją energię. To jest bardzo ważne, przede wszystkim tutaj. Bardzo ważna jest ochrona przed tym, co nie jest w zgodzie z nami, nasze granice, ale też czysta taka decyzja. Przede wszystkim idziemy dalej, działamy, coś, co daje tutaj. Tutaj nie wszystko musimy też wpuszczać do naszego życia. Zwróćcie uwagę. Kończy się taki etap bycia, a zaczyna się etap po prostu naszego serca, takiej selektywnej też obecności. Przede wszystkim nasza siła, ona rodzi się z uważności, nie z walki. To jest bardzo ważne. To jest też runa, która nas w pewien sposób daje nam taki próg przejścia dalej. Jeżeli wybrałeś ten piękny kwarc różowy, No proszę. Mamy piękną runę losu. Piękna runa przede wszystkim lekcji życiowych, tego, co jest ważne, tego, co daje nam po prostu tutaj takie wsparcie. Tutaj trzeba będzie chwilę poczekać na pewne rzeczy. One nie wszystkie przyjdą w takim właśnie pewnym oknie chaosu. One dadzą tutaj czas. Musimy zaufać procesowi, nawet jeżeli teraz nam się wydaje, że czegoś nie widać. Musimy czuć, że coś się dzieje pod powierzchnią. Tutaj też intuicja będzie bardzo mówiła dużo, jeżeli chodzi o Was. Będzie dawała takie niesamowite po prostu wsparcie. Bardzo ważny będzie zwrot, odkrycie, coś, co będzie zmieniało Waszą perspektywę. Moment, który przychodzi nagle, ale spokojnie. Więc nie szukajmy odpowiedzi na siłę. Pozwólmy, żeby same się po prostu odsłoniły. Jeżeli wybrałeś kartę numer trzy, no proszę. Piękna runa. Działamy przede wszystkim, uzdrawiamy, ale też przede wszystkim tutaj Ehwaz, ona przychodzi, nie przychodzi sama. Mówi nam o relacjach międzyludzkich, o dwóch siłach, które uczą się iść w tym samym rytmie. To też mnóstwo zmiany, coś, co się dzieje, gdy nie musimy iść sami. Przede wszystkim zmiany są bezpieczne, one są zawsze w dobrej energii, wzajemnością. Przede wszystkim możecie zmieniać miejsce, możecie zmieniać dynamikę. Przede wszystkim tutaj wyjść z chaosu. To jest bardzo dobra zmiana, taka bardzo naturalna. Teraz może ktoś do mnie zadzwonić, <laughs> jeżeli ktoś chce, albo wysłać pytanko nawet, jeżeli się wstydzicie. Numery macie na górze, to jest drugi numer mój, dodatkowy.